Teraz Bertranda Bischa, żeby dał pierwsze takie świadectwo na dzisiaj, jak to było we Francji, kiedy właśnie ponad milion osób manifestowało, żeby pokazać właśnie te wartości, o których mówimy dzisiaj.
Nazywam się Bertrand Bisch, jestem Francuzem, więc nie Stella. Mieszkam tutaj od 5 roków. Jestem szczęśliwym ojcem 5 dzieci, z których jedno dziecko już nie żyje i oręduje się za nami u Pana Boga. Mówiono, że mam poglądy nietolerancyjne, niebezpieczne dla rodzin. To ja wam powiem. Tam, gdzie mieszkaliśmy w Alzacji, przed naszym domem była droga bardzo ruchliwa. I nie tolerowałem, żeby moje dzieci się bawiły na tej ulicy, biegnąc tam i z powrotem. Dlatego, że wiedziałem, że grozi ich życie. I przecież ja ich kocham. Więc może zabraknie mi tolerancji, ale daj Boże, żeby mi nie zabrakło miłości. Mówiono, że jestem aktywistą albo działaczem pro-life. Należę do Kościoła katolickiego, który od 2000 lat działa pro-life. Na przykładzie Matki Teresy, Maksymiliana Kolbe, a lista by była bardzo długa. Ale jestem ojcem normalnym. Mam normalne, standardowe wyposażenie ojca. To jest miłość i odpowiedzialność. Nic więcej. I dlatego właśnie tu jesteśmy, ojcowie, bo chcemy kochać i jesteśmy odpowiedzialni. Dlaczego teraz ten marsz? W roku 1987 pierwszy raz przekroczyłem żelazną kurtynę jako Francuz.
I zapoznałem się realiami komunizmu, poza piękną ideą, prawie chrześcijańską, że dzielimy się majątkiem. A tu widziałem puste sklepy. Widziałem kolejki przed tymi sklepami. Słyszałem o działaniu służb bezpieczeństwa. Więc kiedy wróciłem do Francji, mówiłem moim kolegom, to nie tak pięknie. Coś jest poza tym. I teraz właśnie drugą stroną. Chcę Państwu świadczyć, co się dzieje we Francji. Rok 2010. Świeżo byliśmy tutaj w Cieszynie i słyszeliśmy w radiu, nagonka, ten ksiądz pedofil, tamten ksiądz pedofil. Co tydzień nowa afera. Ciekawe, nie? Rok 2011. Konwencja Rady Europy przeciwko przemocy wobec kobiet. Trzeba walczyć przeciwko przemocy. I tak pisze w tej konwencji. Należy podjąć koniecznie środki w celu promocji zmian w zachowaniach społecznych i kulturowych kobiet i mężczyzn w celu eliminacji uprzedzeń zwyczajów, tradycji oraz wszystkich pozostałych praktyk, które opierają się na idei podrzędności kobiet lub na stereotypowych rolach kobiet i mężczyzn. 6 maj 2012 roku. Pan François Hollande wygrywa wybory na prezydenta Republiki Francuskiej. W jego programie między innymi legalizacja małżeństwa dla wszystkich. 15 sierpnia 2012 roku Monseigneur kardynał André Vingt-Trois, który bardzo dobrze w imieniu Kościoła katolickiego czuje, co się dzieje, mówi następujące słowa. Niech ustaną spory dorosłych o dziecko. Ono nie może być obiektem pożądania. Dziecko ma pełne prawo do miłości ojca i matki. 31 października 2012 roku wydano zostaje rządowy program działania przeciwko przemocy i dyskryminacji ze względu na płci lub tożsamość genderową. A pisze tam, należy zmienić społeczeństwa.
Została powołana w grudniu 2012 roku komisja, która miała dbać o systematyzowanie edukacji seksualnej ze systematycznym udziałem towarzyszenia walczącego z homofobią. To znaczy, że w każdej szkole musi być edukacja seksualna z obecnością ludzi, które promują teorię gendera. 13 stycznia 2013 roku pierwszy marsz, Manifa dla wszystkich. Tam się nauczyłem, że to nie jest homofobia twierdzić, że wszyscy się urodziliśmy z mężczyzn i kobiety. Że to nie jest homofobia twierdzić, że tata i mama dla dziecka nic nie ma lepszego. Było nas 800 tysięcy ludzi. Na wiadomościach mówiono o 350 tysięcy ludzi. I na drodze powrotnej słyszałem już od pana prezydenta, że mimo to, że był taki spory marsz, nie zmienia zdanie. Będzie dalej wprowadzony proces legalizacji małżeństwa dla wszystkich. W dniu 24 marca 2013 roku drugi marsz. Prowadzono 1 350 000 ludzi do ślepej ulicy. Tam słyszałem świadectwo homoseksualista, który się sprzeciwia małżeństwa dla homoseksualistów i z tego powodu jest nazywany homofobą. A druga rzecz, którą słyszałem, to jest właśnie tłumaczenie strategii gendera. Więc proszę słychać. Punkt pierwszy. Dążenie do penalizacji homofobii, to znaczy mowy nienawiści ze względu na orientację seksualną. Inaczej mówiąc, dyskryminacja. Drugi punkt. Wprowadzenie do szkół do tak zwanej edukacji seksualnej, uwzględniającej poglądy ideologów, ligi gejów, biseksualistów i transseksualistów na kwestię orientacji seksualnej. Trzeci punkt. Zrównanie związków partnerskich z małżeństwem. To już wszystko mamy we Francji. Czwarty punkt. Przyznanie parom homoseksualnym prawa do nieograniczonej adopcji dzieci. Tylko kwestia czasu. Piąty punkt. Zaostrzenie walki ludźmi, środowiskami i instytucjami niezgadzającymi się poglądami środowiska LGBT i wyrażającymi publicznie swój sąd w tej sprawie.
Dalej. 26 kwietnia została uchwalona ustawa nazywając par homoseksualisty małżeństwem. W dniu 6 września 2013 roku została wydana przez minister edukacji narodowej francuskiej Vincent Peillon Karta laicyzmu, gdzie pisze, artykuł 12. Żaden uczeń nie może sprzeciwiać się w imię swoich przekonań politycznych lub religijnych prawu nauczyciela do realizacji jakiegokolwiek punktu z programu nauki. To znaczy, że wszyscy muszą się nauczyć gendera. Punkt 13. Do nauczycieli. Nikt nie może w imię swojej wiary odmówić posłuszeństwa zasadom obowiązującym w szkole republikańskiej. Dzieci w szkołach francuskich mają dostęp do strony internetowej Ligne Azur, gdzie pisze: heteroseksualizm nie jest jedyną drogą. W tym, kim jesteś, liczy się również kontekst twoich relacji seksualnych. Gdzie, kiedy, jak długo, we dwie lub więcej. Mamy tutaj dzieci, więc więcej nie będę mówił. I widzisz więc, że jest to dużo możliwości. W dniu 18 października 2013 roku zabrano burmistrzom klauzulę sumienia. Jesteś burmistrzem wierzącym, idzie do ciebie par homoseksualistów, musisz im dać małżeństwo. Jaki będzie dalszy krok we Francji? Jak czytamy, Unia Europejska już mówi, że każde małżeństwo ma prawo do adopcji lub in vitro. Trybunał Europejski w imieniu równości mówi, że nie można traktować małżeństw homoseksualnych gorzej niż innych. To znaczy, że wszystko już jest przygotowane. W chwili obecnej 56% ludzkości francuskiej jeszcze się sprzeciwia do adopcji. Czekajmy jeszcze 3-4 miesiące i będzie to uchwalone. Jakie są dla nas wnioski? Pierwszy wniosek jest właśnie taki. Musimy się budzić. Musimy zaczynać mówić o tym. Ale to nie wszystko. Bo te wszystkie ruchy manifestacji we Francji już gasły. A zostaje jedna istotna rzecz. Cytuję teraz ojca Daniel Ange, stworzyciela Emmanuel. On mówił o modlitwie dla rodzin i dla polityków. To jest właściwy sposób. Tak jak modlitwa naszych braci w Polsce, która wtedy doprowadziła do upadku komunizmu. To jest jedyny właściwy sposób, nasza modlitwa.
Jak wygląda to teraz w Polsce? Homoseksualistę nazywamy już gejem, czyli osobą wesołą. Kościołowi media zarzucają przyzwolenie na pedofilię oraz brak tolerancji w celu odebrania mu prawa głosu.
Święty Franciszku z Asyżu,
Polski Sejm teraz pracuje właśnie nad ratyfikacją konwencji, o której czytałem na początku.
umiem cię naśladować. Nie mam za grosik świętości.
Ja pytam, kto będzie bronił godność każdego człowieka od momentu poczęcia aż do naturalnej śmierci wobec ideologii gender, jeżeli nie żywy Kościół Chrystusa?
Ryby nie mieszczą słuchać. Nie umiem rozmawiać z ptakiem.
Dziękuję.
Pokąsał mnie pies proboszcza i serce mam byle jakie.